Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Teraz chciałbym przedstawić samiczkę z drugiego lęgu. Tak, to będzie samiczka z drugiego lęgu jest nakarpiana, prześliczna, na drugim piórku. 12897. Prześliczna samica. To jest po gołąbkach od Tadka Pałki. Prześliczna samiczka, nakarpiana. Nic dodać, nic ująć. Teraz pokażę siostrę. Siostrę tej samiczki. To będą raczej dwie samiczki, które wyszły z drugiego lęgu. To jest następna samiczka z drugiego lęgu. Prześliczna. O numerze 12 900, przepraszam bardzo, 12898. Prześliczna, prześliczna samiczka nakarpiana. To jest po rodzicach Tadeusza Pałki. Teraz pokażę mamę tych gołąbków niebieską. Prześliczna samica o numerze 6571. Prześliczna samica niebieska. Samica Tadeusza Pałki. Zaraz pokażę rodowód. Jest lepiej pokazać niż czytać. Jak pokażę, to hodowcy widzicie, możecie sobie zwolnić film. Dokładnie co przejrzycie rodowód. Dokładnie. Dla mnie to jest lepiej uproszczenie. Teraz pokażę samczyka nakarpianego o numerze 7050. Nakarpiany. U tatka bardzo ładnie latał ten, u Tadka Pałki. Latał bardzo ładnie ten gołąbek kategorii B. Wyśmienicie się spisywał. Już parę filmików o tym gołąbku było mówione, już nie będę powtarzał, ale jest prześliczny zakapior nakarpiany, przecudny samczyk. Zaraz pokażę rodowód. Rodowód pokażę tego gołąbka, że będzie wiarygodnie, z czego ten gołąbek się wywodzi. Naprawdę jest rewelacyjny ptak. Wyśmienity.
Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No powiem o subowaniu kanału. Proszę młodych hodowców o subowanie kanałów, starszych też. Koniec sierpnia będzie losowanie trzech kapitalnych gołębi. Będą dwa czerwone inbredy, przespaniałe gołębie, można je krzyżować te gołębie. No nic dodać, nic ująć. Pozdrawiam wszystkich hodowców. Miłego wieczoru. Pozdrawiam.